Napoje izotoniczne, do również w proporcjach do rozrobienia z wodą. Czy możemy je stosować przez cały dzień?
Yy, możemy, ale nie ma takiej potrzeby. Przed wysiłkiem możemy yy, pić na przykład wodę, z tym, że w mniejszych ilościach. Napoje izotoniczne bądź hipotoniczne to jest kwestia yy, rozcieńczenia danego yy, produktu. Yy, stosujemy je w trakcie wysiłku, bo tam najbardziej potrzebujemy, gdy są utraty wody yy, bądź mikroelementów razem z potem, więc tam są nam najbardziej potrzebne i najbardziej będziemy odczuwali yy, zbawienny wpływ stosowania yy, tychże produktów. Izotonik jest to przede wszystkim mikroelementy takie jak sód, magnez, potas, dodatkowo witamina C, yy, węglowodany, po to, żeby one miały odpowiednią osmolarność i wchłanianie czy przenikanie pomiędzy błonami komórkowymi było mm, maksymalnie optymalne.
Mhm.
Yy, ich zadaniem, tak jak wspominaliśmy już wcześniej, jest nawodnienie naszego organizmu. Przy temperaturach powyżej trzydziestu stopni zalecamy zrobić ten napój hipotoniczny, czyli zamiast dwóch miarek, co jest odpowiednikiem izotoniczności, na pół litra dajemy półtorej miarki izotoni-, yy, proszku.
Mhm. A i mamy hipotonik wtedy.
Wtedy mamy hipotonik lub naprawdę przy ekstremalnych temperaturach możemy to rozcieńczyć nawet do jednej miarki na pół litra i wtedy to, to będzie taki naj, mm, najmniejsze stężenie, które będzie nasz organizm jeszcze dobrze tolerował, ale będzie miało dodatkowy wpływ, że mm, te mikroelementy będą przyswajane do naszego organizmu, a jednocześnie nie będziemy go osłabiali.
Mhm.
Jest to bardzo ważne, gdyż cztery procent upra-, utraty masy ciała mm, przy-, pod wpływem ubytku płynów powoduje osłabienie naszego organizmu około dziesięć procent do swoich maksymalnych możliwości, a utrata dziesięć procent płynów mm, może mieć już pewne powikłania zdrowotne. Dlatego picie jest bardzo ważne. Pijemy po sto do stu pięćdziesięciu yy, mililitrów napoju co około dziesięć piętnaście minut.
Mhm.
To jest optymalne, co powinniśmy stosować. W momencie, kiedy chce nam się pić, jest już za późno, bo jesteśmy odwodnieni. Nie wolno dopuścić do uczucia, yy, suchości w gardle albo do uczucia pragnienia, bo to już wtedy jesteśmy pewni, że jesteśmy odwodnieni.
To już jest trochę za późno.
To już jest za późno.
Mamy, rozróżniamy dwa smaki, tak? Cytrynowy, pomarańczowy, czyli każdy znajdzie coś dla siebie.
Dla siebie.
Grupa suplementów, które możemy stosować w, w ramach przygotowań do sezonu. Tutaj mamy kreatynę sport, monohydrat kreatyny oraz kwasy, aminokwasy B C A. Jakie stosujemy i jakie znaczące mają działanie dla naszego organizmu?
To są dwie rzeczy, które stosujemy głównie w okresie treningowym i ich zadaniem jest dodatkowo regeneracja i ułatwienie nam podejmowanie dużego wysiłku fizycznego. Jak wiadomo, mamy rezerwy tłuszczu pod względem tkanki tłuszczowej, mamy glikogen mięśniowy, który jest naszym rezerwuarem węglowodanów, ale białko w organizmie mamy tylko i wyłącznie w mięśniach. Więc jeżeli potrzebuje organizm białko, a nie dostarczymy go z źródeł zewnętrznych, musimy spalić własne mięśnie, czyli te mięśnie się rozpadają, wtedy dochodzi do katabolizmu, czyli rozpady dokładnie, a aminokwasy powodują, że mają, mają działanie anaboliczne, czyli odbudowują nam włókna mięśniowe, regenerują je, yy, są niezbędne, gdyż każde włókno mięśniowe składa się w około sześćdziesięciu procentach z L-glutaminy i czterdziestu procentach z aminokwasów B C A.
Czy ich struktury się niszczą? Mhm.
Ważniejsze dla wysiłku sportowego czy aktywności sportowej jest suplementowanie się aminokwasami B C A niż L-glutaminą. L-glutamina głównie odpowiada za budowę czy, czy powstawanie białych krwinek, czyli za układ odpornościowy. A aminokwasy B C A odpowiadają za funkcjonowanie naszych mięśni i ich optymalne działanie. Więc to jest bardzo ważna sprawa i w każdy dzień treningowy polecamy stosowanie aminokwasów B C A. Aminokwasy Enervita mają dziewięćdziesiąt pięć procent zawartości w tabletce aminokwasu B C A, czyli jest to bardzo duża zawartość w jednej kapsułce i wtedy możemy ich stosować mniej na przykład.
W jakich proporcjach, jeżeli już o tym mówimy?
Yy, zazwyczaj polecamy stosować dwie kapsułki na pół godziny, godzinę przed wysiłkiem i dwie zaraz po wysiłku. Jeżeli stosujemy R jeden bądź R dwa, nie ma konieczności już stosowania po wysiłku aminokwasów B C A, gdyż one znajdują się w tamtych produktach.
Aha.
Ale gdy nie stosujemy tamtych produktów, należałoby stosować aminokwasy przed i po wysiłku, y, fizycznym. Jeżeli chodzi o mm, kreatynę, kreatyna y, bardzo dobrze sprowa-, y, sprawdza się na przykład w sportach mm, walki, w sportach, gdzie jest Szybkie przyspieszenie, chwila przerwy, znowu przyspieszenie, czyli w takim sporcie interwałowym. Yy, I my stosujemy jej około dwa gramy dziennie, czyli nie robimy wysycenia kreatyną, tylko poprawiamy, czy pomagamy organizmowi regenerować się, że szybciej odbudowują się właśnie te wiązania A T P, które odpowiadają za to szybkie uwolnienie takie początkowe energii, które mamy w organizmie. Więc te dwa składniki bardzo dobrze w okresie treningowym, z tym, że z kreatyną jest taka sprawa, że stosujemy ją około miesiąc czasu, potem należałoby zrobić przerwę z racji tego, że organizm uodparnia się na działanie kreatyny i trzeba by zwiększać jej ilość, a nie ma to po prostu sensu.
Czyli stosujemy, ale z głową.
Dokładnie tak.
Tak bardzo popularny teraz y, magnez, y, który jest wręcz y, reklamowany jako suplement diety do stosowania codziennie, profilaktycznie. Jak ma się to w sporcie i co przygotowała nam marka Enervit?
My mamy tutaj dwa produkty, magnez z potasem Sport oraz G T Sport. Magnez z potas Sport głównie bazuje na potasie, magnezie i witaminie C. Magnez potas odpowiadają za skurcz i rozkurcz mięśnia, czyli działanie, aby nas nie łapały skurcze, czyli suplementacja tym powoduje, czy zabezpiecza nas przed powstawaniem skurczy w naszych mięśniach.
Pracę mięśnia. Mhm.
Z tym, że mięśnie czasem potrafią także się skurczać, gdy są bardzo mocno uszkodzone i to jest reakcja obronna organizmu na to, żebyśmy zaprzestali podejmowania wysiłku. Czyli nawet jeżeli niektórzy stwierdzą, że mam magnez, potas, a powstają skurcze, trzeba by pomyśleć, czy, czy nie zastosować białka, aby odbudować te mięśnie dodatkowo, żeby one też nie cierpiały.
Mhm.
Ale we wszystkich produktach, jeżeli chodzi o Enervit, stosuje on cytrynian magnezu, cytrynian potasu, czyli najlepiej przyswajalną
Formę.
formę magnezu i potasu. Tak obecnie bardzo popularne chelaty, one mają bardzo szybki przesył do organizmu, ale przesył nie jest równoważny z wchłanialnością danej substancji.
Mhm.
Jeżeli chodzi o amin-, o tabletki G T Sport, jest to także połączenie cukrów, cukrów prostych, więc te tabletki należy ssać, bo one rozpuszczają się i wchłaniają.
Tak, ja on, to są tabletki i na pierwszy rzut oka y, poręczne opakowanie wyglądają jak y, do rozpuszczania, ale nie, to są cukierki.
Dokładnie tak. Tak. To, to jest do ssania tabletka. Wyssanie takiej tabletki trwa około dziesięć minut. Mm, ona także ma cytrynian, y, potasu i magnezu, czyli także zabezpiecza nas przed skurczami, ale działa jednocześnie energetycznie, y, bo ma cukry proste, z tym, że należy ją ssać. Można ją pogryźć, ale połknięta nie ma swojego działania. Ona wtedy nie działa.
Czyli wszystko zachodzi w, w jamie ustnej, wszystkie procesy.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Z badań wynika, że, że stosowanie nawet cukru, czy przetrzymywanie cukru w ustach bez połykania daje sygnał organizmowi do takich przemian, które poprawiają wydolność. Tak nawet z badań naukowych wynika, ale tu realnie one y, mają y, takie działanie.
Mhm.
Dodatkowo y, tabletki G T Sport posiadają dwa kwasy, y, które, pod których wpływem białka glukogenne zmieniają swoją postać i są y, dobrym źródłem energetycznym.
Czyli działają jeszcze pobudzająco.
Dodatko, dokładnie tak. Także sprzyjają przy usuwaniu amoniaku z organizmu. Amoniak jest to efekt uboczny przemiany białek w organizmie, czyli jeżeli mięśnie nam się mocno rozpadają, wtedy także wydziela nam się amoniak w organizmie.
Okej, dziękuję.